Witam Was wszystkich bardzo serdecznie i wracamy do cyklu na tapecie. Trzynasty zespół piłkarskiej Ekstraklasy, krakowska Wisła. No, czy to było pechowe miejsce dla Wisły Kraków? Czy to pech spowodował, że krakowska Wisła jest na miejscu trzynastym w piłkarskiej Ekstraklasie? Myślę, że nie. Myślę, że sama gra, same wyniki i wszystko to, co powodowało te wyniki, przełożyło się na to trzynaste miejsce w piłkarskiej Ekstraklasie. Myślę, że zdecydowanie za mało, jak na potencjał tego zespołu, potencjał miasta, kibicowski i tak dalej i tak dalej. Przejdźmy do mojej oceny, do tych trzech tablic, które oczywiście proponuję Wam tu w moim cyklu. Zapraszam serdecznie. Przejdźmy do statystyk, jeżeli chodzi o krakowską Wisłę. Seria króciutka, po pierwszych czterech kolejkach wpadła fajna seria, zwycięstwo z Górnikiem Łęczna w Łęcznej trzy jeden, zwycięstwo z Legią, bardzo ważne jeden zero i remis z Lechią Gdańsk dwa dwa. Seria trwająca niespełna miesiąc, dwudziestego pierwszego sierpnia zaczęła się, skończyła siedemnastego września, jeszcze z przerwą na reprezentację. No i króciutka seria trzech zwycięstw. Jeżeli chodzi o bilans zwycięstw, remisów i porażek, Wisła ma w tym sezonie sześć zwycięstw, trzy remisy i aż dziesięć porażek. Tutaj już widzicie, że te dziesięć porażek powoduje ponad pięćdziesiąt procent to są właśnie porażki krakowskiej Wisły, ledwie ponad trzydzieści procent to są zwycięstwa, nie ma nawet jednej trzeciej i remisy około szesnaście procent. Tak to wygląda. Myślę, że jeżeli chodzi o ocenę Wisły Kraków i meczów krakowskiego zespołu, no trzeba powiedzieć o tych derbach najważniejszych, derbach Krakowa, Wisła Cracovia, najważniejszych dla kibiców Wisły i Pasów. No krakowianie wygrali te derby jeden do zera po bardzo przeciętnym spotkaniu. Gol Yaw Yeboaha, o którym zaraz też powiem kilka słów. To powoduje, że Wisła rządzi w Krakowie, prawda, przez jesień dwa tysiące rządziła do, aż do następnego meczu wiosennego przy Kałuży Wisła rządzi w Krakowie i to chyba było najważniejsze. No i to też dość powiedzieć, takie zwycięstwo prestiżowe z Pasami, zwycięstwo prestiżowe z Legią, co, cokolwiek byśmy o Legii powiedzieli, to jednak remis, na tu, remis w trudnym meczu z Lechią Gdańsk dwa dwa. No ale też przyszły takie mecze jak ze Śląskiem Wrocław, blamaż, blamaż po prostu trzeba nazywać jasno rzeczy po imieniu, blamaż u siebie zero do pięciu. Przejdźmy do piłkarzy i mojej oceny i tego, jak ja to widziałem moim okiem w rundzie jesiennej. PawełKieszek, MikołajBiegański, JanKliment, Kliment, Ashraf El Mahdiawi, Alan Uryga, Michał Szkwarka, Dorhugi, MatejHanousek i MateuszMłyński. Mnóstwo tych transferów zrobiła Wisła, około dziesięciu transferów takich. Ja tutaj sobie tych zawodników wybrałem, dwóch polskich bramkarzy, jeden młody, bardzo ze Skry Częstochowa MikołajBiegański, zdolny chłopak, no i bardzo doświadczony PawełKieszek wiele lat temu w Polonii Warszawskiej, jeszcze w Ekstraklasie, później Portugalia, Hiszpania, mnóstwo spotkań w tych ligach, tak więc tutaj bardzo doświadczony zawodnik. No i mamy zaciąg tych obcokrajowców z Alanem Urygą, który świetnie się prezentował przez kilka ostatnich lat w Wiśle, ale Płock i tutaj będziemy oceniać. Jeżeli chodzi o najlepszego zawodnika jesieni, YawYeboah, no i co to spowodowało? <laughs> No spowodowało to, że tego zawodnika już nie ma w piłkarskiej Ekstraklasie. pięć goli i jedna asysta. Ten zawodnik będzie grał w M L S-ie w zespole Columbus Crew, ale trzeba dużo dobrego powiedzieć o zespo-, zawodniku z Ghany. W marcu skończy dwadzieścia pięć lat. Co zapamiętam? No zapamiętam piękne bramki, zapamiętam bramkę w derbach z pasami, ale zapamiętam tą akcję z Górnikiem Łęczna właśnie w tym wspomnianym zwycięskim trzy do jednego meczu. Kapitalna akcja, zabawił się z pięcioma, sześcioma zawodnikami zespołu z Łęcznej i strzelił przepięknego, no przepięknego gola może nie, ale wcisnął z kąta piłkę i strzelił gola po przepięknej akcji. Ta akcja pewnie śmigała po całej Europie, a może i świecie, jak się bawi zawodnik z Ghany w krakowskiej Wiśle. Będzie brakowało takiego zawodnika ofensywnego nie tylko w Wiśle Kraków, ale w Ekstraklasie. Tacy zawodnicy dodają kolorytu tej naszej przeciętnej, przeciętnej, niektórzy mówią słabej lidze, więc będzie brakowało, ale Wisła na pewno zarobiła spore pieniądze. Ile, ja się do tego nie będę odnosił, ale na pewno zarobiła. Zawodnik odszedł do Stanów Zjednoczonych, do M L S-u. MikołajBiegański, PawełKieszek, no obydwaj bronili w tym sezonie, bo tu też trzeba powiedzieć, że Kieszek bronił, przepraszam, Biegański bronił w dziesięciu meczach, trzy mecze na zero, a Kieszek bronił w ośmiu meczach, jeden mecz na zero. Miał słabsze momenty PawełKieszek, miał słabsze momenty MikołajBiegański. Ta, ta statystyka goli straconych jest, no tak jak w przypadku na przykład Jagiellonii Białystok czy Śląska Wrocław, zespołów wyżej bardzo słaba. Wisła straciła aż trzydzieści goli. I to też defensywa nierówna. MaciejSadlok, MichalFrydrych, bardzo mało grał Alan Uryga, tylko trzy mecze w piłkarskiej Ekstraklasie, problemy ze zdrowiem, prawda? Tak więc tutaj wszystko się składa. Serafin Szota, też środkowy obrońca, zaliczył swojego gola w piłkarskiej Ekstraklasie debiutanckiego, więc tutaj ta defensywa zdecydowanie, zdecydowanie na minus i tutaj muszą być zmiany. Jeżeli chodzi o siłę ofensywną, dwadzieścia jeden goli w prawie dwudziestu meczach piłkarskiej Ekstraklasy, też słabo, też słabo i tutaj też bym się przyczepił. Przede wszystkim wiele obiecywałem sobie po Janie Klimencie. No ten zawodnik niestety nie podołał moim zdaniem wyzwaniu w piłkarskiej Ekstraklasie. W szesnastu meczach dwa gole, asysta. Dobry mecz w Pucharze Polski w Łodzi z Widzewem, tam strzelił chyba dublet. Tak więc tutaj my na plus tego zawodnika dwudziestoośmioletniego, byłego reprezentanta Czech, pięć meczów w reprezentacji Czech Jana Klimenta, ale oczekuję więcej od środkowego napastnika, który przycho-, przyszedł latem do krakowskiej Wisły.
FelicioBrownForbes, zawodnik, który strzelał już sporo goli w piłkarskiej Ekstraklasie w tym sezonie, w osiemnastu meczach dwa gole. No czym się przysłużył, a raczej antyprzysłużył? Pięcioma żółtymi kartkami, no jak napastnika to jest bardzo dużo. Trzeba pochwalić, jeżeli chodzi o defensywę Michala Frydrycha, no bo on był liderem od strzelania goli razem z Yeboahem, pięć goli Yeboaha, a cztery gole trzydziestodwuletniego środkowego obrońcę Michala Frydrycha, czterokrotnego reprezentanta U dwadzieścia jeden Czech. Tak więc tutaj też pozytyw, no ale wiemy, że obrońcę musimy rozliczać z tego, jak zachowuje się w defensywie, a później dodawać mu malutkie plusiki przy golach. No i te cztery gole były, ale jednak ta defensywa grała bardzo nierówno. MatejHanousek kilka asyst, MateuszMłyński, były piłkarz Arki Gdynia, gol w debiutanckim meczu Wisły Kraków, jego w barwach Wisły Kraków w pierwszej kolejce z Zagłębiem Lubin. Też, też gaz troszeczkę ten chłopak, mimo że dostawał swoje szanse, więc tutaj te, tych nowych zawodników mogę rozliczać, że to nie były aż tak udane transfery, oczekuję od nich więcej. trzynaście meczów Sadloka, bardzo doświadczonego, jeden gol. Tu też jest troszeczkę do, do poprawy, jeżeli chodzi o bardzo doświadczonego zawodnika, szesnaście meczów, tak jak mówiłem. Mateusza Młyńskiego, dwudziesto już jednolatka, drugiego stycznia skończył dwadzieścia jeden lat. Michał Szkwarka, tego zawodnika trzeba docenić, bardzo ofensywnego pomocnika, dwudziestodziewięcioletniego zawodnika ze Słowacji, dwa mecze w reprezentacji Słowacji, osiemnaście meczów, dwa gole i cztery asysty i to obok Yeboaha był najlepszy zawodnik, który dawał radę, jeżeli, o, jeżeli chodzi o krakowski zespół. Tak jak mówiłem, MatejHanousek, też lewy obrońca, dawał swoje, jeżeli chodzi o liczby w ofensywie, bo dołożył cztery asysty i tutaj też myślę, że jeżeli to wszystko będzie lepiej funkcjonowało w krakowskiej Wiśle, to ci zawodnicy będą powodować jakość w zespole krakowskim. Na minus MaciejSadlok, no właśnie o nim mówiłem, tutaj mówimy o plusach, staram się oceniać minusy, ale jeżeli chodzi o moje rozczarowanie, jednak doświadczony zawodnik, kilkaset występów w polskiej ekstraklasie, zawodnika, który był w kilku klubach, Ruch Chorzów, między innymi Polonia Warszawa, prawda, i teraz od kilku dobrych lat jest w Wiśle Kraków. Zakładał też opaskę kapitańską. Ja oczekuję więcej. Myślę, że kibice Wisły też oczekują od Maćka Sadloka troszeczkę więcej, dlatego tutaj moje rozczarowanie. Nie wziąłem żadnego zawodnika z zagranicy. Zobaczymy, jak będzie w rundzie wiosennej, a doświadczonego piłkarza z Polski Macieja Sadloka. Przejdźmy do plusów i minusów krakowskiej Wisły. Bardzo dobra runda Yawa Yeboaha, zwieńczona korzystnym transferem do Columbus Crew. Troszeczkę już uprzedziłem fakty wcześniej. No i właśnie o tym mówiłem, awans, awans transferowy i awans do zespołu M L S, do Columbus Crew. No i świetna, bardzo dobra, może nie świetna, bo też miał przestoje w swojej grze Yaw Yeboah, tak jak cała Wisła, pięć meczów, pięć goli i jedna asysta, jeżeli chodzi o jesień. Świetna postawa w meczu z Górnikiem Łęczna, świetna postawa w wielu innych meczach, no i przede wszystkim ten gol w derbach. Kibice krakowskiej Wisły pewnie mu nie zapomną tego derbowego gola zwycięskiego jesienią dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Co jeszcze solidna kadra jak na trzynaste miejsce w tabeli. No właśnie, jak patrzę na kadrę krakowskiej Wisły i patrzę na miejsce, no coś mi tutaj nie pasuje. Bardzo dobrzy bramkarze, PawełKieszek i zdolny dziewiętnastolatek Biegański. Mamy też jeszcze młodego, no jeszcze młodego, może doświadczonego, ale jeszcze nieogranego Kacpra Rosę. Mamy Frydrycha, Urygę, mamy Serafina Szotę, który dostał swoje szanse, doświadczonego Sadloka. Teraz doszedł Szwed obrońca SebastianRing, mamy Mateja Honouszka, młodego Konrada Gruszkowskiego, młodego Dawida Szota. Ciekawym zawodnikiem jest młody PiotrStarzyński, który też dostawał swoje szanse, MateuszMłyński, JanKliment, FelicioBrownForbes doszedł znowu, wrócił do Wisły po kilku latach ZdenekOndrasek, Luis Fernandez, zawodnik z Hiszpanii też doszedł, Hubert Sobol, młodziutki, Zdybowicz młodziutki, Jakub Błaszczykowski, który jest od wielu miesięcy kontuzjowany, tak więc tu też naprawdę jest kilku zawodników. Stefan Savic też dawał radę w rundzie jesiennej, tak więc tutaj ja widzę, widzę potencjał w tej krakowskiej drużynie. Stefan Savic dziesięć meczów, jedna asysta, też troszeczkę wydaje mi się, że Austriak dwudziestoośmioletni powinien dawać krakowskiej Wiśle więcej, tak jak tutaj napisałem, tak jak tutaj wyróżniłem, solidna kadra, jak na trzynaste miejsce w tabeli Wisła moim zdaniem powinna być zdecydowanie wyżej. Zobaczymy, są transfery, powrót Ondraszka, jest Szwed Ring, prawda, tak więc zobaczymy, jak będzie się Wisła prezentowała w rundzie wiosennej. Przejdźmy do minusów, jest ich więcej, kilka minusów wybrałem, bardzo słaba gra zarówno w ofensywie, jak i w defensywie, malutki błędzik, jak i, jak i w defensywie dwadzieścia jeden do trzydziestu, minus dziewięć, trzynaste miejsce w tabeli, dziesięć porażek, źle to wygląda i to jest jak najbardziej do poprawy. Dwa zwycięstwa na dziesięć spotkań wyjazdowych, do, o tym nie mówiłem, przytaczałem statystyki zwycięstw, remisów i porażek Wiślaków, ale o tym nie powiedziałem, że dwa zwycięstwa na wyjazdach z dziesięciu spotkań, tak więc tutaj jest bardzo słabo. Dwa zwycięstwa, dwa remisy i chyba sześć porażek, jeżeli mnie pamięć nie myli. Tak, u siebie przeciętnie też cztery zwycięstwa, remis i cztery porażki, tak przeciętnie, nie, może nie przyczepimy się, prawda? Aczkolwiek patrząc na mecze wyjazdowe, to szósta Wisła i ósma Stal mają mniej zwycięstw na wyjazdach, bo mają po jednym zwycięstwie, a Wisła ma dwa. Ale to wszystko jest za mało, to wszystko jest za mało, żeby oceniać bardziej pozytywnie, a w ogóle żeby oceniać krakowską Wisłę pozytywnie tutaj, jeżeli chodzi o poziom gry w rundzie jesiennej. Trzeci minus, moim zdaniem taki mój, mój własny, subiektywny, niepewna posada trenera Adriana Guli. Już tłumaczę, dlaczego ja tak uważam. No bo jeżeli Wisła odpukać dla kibiców Wisły, straci punkty w trzech, czterech pierwszych spotkaniach, dwa zremisuje na przykład i dwa przegra, myślę, że to gorące krzesło będzie w Krakowie i ta przyszłość Adriana Guli będzie niepewna i może być bardzo szybkie zwolnienie w marcu, czy nawet jeszcze w lutym. Odpukać nie życzę oczywiście tego trenerowi Guli. Tak więc tutaj domniemywam, że jakby coś złego się stało, to może tak się zdarzyć i niestety to jest kolejny minus, bo te wyniki e, niestety z jesieni nie powodują tego, że może AdrianGula, mimo że przygotowuje zespół do rundy wiosennej, może spokojnie spać. Zobaczymy, jak to będzie. No i to, o czym też mówiłem, ten czwarty minus, no nie może się zdarzyć taki mecz. Już nie chodzi o sam wynik, abstrahując od wyniku, aczkolwiek też o wyniki chodzi. zero do pięciu hokejówka, ale chodzi o sam poziom tego meczu. Poziom Wisły Kraków przede wszystkim. Oglądałem ten mecz, ten mecz pamiętam, Wisła po prostu przeszła obok meczu, tak w cudzysłowie mówiąc, po kibicowsku. Przeszła obok meczu, zagrała wchodzonego, Śląsk po prostu rozstrzelał w tym meczu przy Reymonta Wisłę i niestety zakończyło się moim zdaniem blamażem. Takie mecze takiemu zespołowi, wielokrotnemu mistrzowi Polski, który w dwudziestym pierwszym wieku jest jedną z najlepszych drużyn w piłkarskiej Ekstraklasie, w historii tej Ekstraklasy, no nie mogą się zdarza-, zdarzać takie mecze, mimo że Wisła na razie jest przeciętnym zespołem polskiej Ekstraklasy. Tutaj oczekuję więcej i nie może się zdarzać, zdarzać Nie może się zdarzyć taki mecz przy Reymonta z kibicami Wisły, że Wisła przegrywa zero do pięciu ze Śląskiem Wrocław. No i to był trzynasty zespół piłkarskiej Ekstraklasy w cyklu na tapecie. Podsumowanie jesienne. Przed nami czternasty zespół Zagłębie Lubin. Trzymajcie się, do usłyszenia. Dużo zdrówka życzę Wam. Cześć, hej.